Już po wybiegu tu chodzę jak model. W głowie mam codeine, ale nie biorę. Znów liczę kwitków, nie mam liczby spore. Puszczę mi beat, go wchłonę pod korek. Na stole pliki to twoja wypłata. Własnymi rękami banknot from my tata. Zrobimy hit i patrz, jak to lata. Chcę ciągle być wyżej, nie na barkach brata. Za krótki był czas, zbyt głupia ta szmata. Mam źródło stylu, ty wciąż baka baka. Już z byle kim się dzisiaj nie bratam. Schowałem wstyd i lżej mi się lata. No i od zawsze mam party na szkiełko. Trapem żongluję, import, eksport. Ziom daje mi pasja, trafiam w okienko. Zawsze do celu, choć po drodze nie lekko. Droga nie lekka, ja jestem wciąż high. Postura niewielka, nie brak mi jaj. Zrobię ci potem, jak spojrzysz mi w oczy. Sprawdzimy najpierw, czy czymś mnie zaskoczysz. Zero na koncie, chcę długi jak boa. Chyba mnie dusi, muszę się ratować. Widzę coś w gwiazdach, dla mnie to przestroga. Już nie stawiam stóp tam, gdzie jest moja zmora. Nie przyjdzie to łatwo, nie przyjdzie od tak.
Powoli do góry, tak jak Elon Musk.
Robię, co czuję, co czuję od lat.
Perpetuum mobile, mam własny
Pytasz, jak patrzy mi z oczu, to ciężko. Pytasz dlaczego, byłem jeszcze dziecko. I serio mnie jebie, że jesteś modelką. Znam swoją wartość, przeciw mnie ścierwo, yeah. Już po wybiegu tu chodzę jak model. W głowie mam codeine, ale nie biorę. Znów liczę kwitków, nie mam liczby spore. Puszczę mi beat, go wchłonę pod korek. Na stole pliki to twoja wypłata. Własnymi rękami banknot from my tata. Zrobimy hit i patrz, jak to lata. Chcę ciągle być wyżej, nie na barkach brata. Za krótki był czas, zbyt głupia ta szmata. Mam źródło stylu, ty wciąż baka baka. Już z byle kim się dzisiaj nie bratam. Schowałem wstyd i lżej mi się lata. No i od zawsze mam party na szkiełko. Trapem żongluję, import, eksport. Ziom daje mi pasja, trafiam w okienko. Zawsze do celu, choć po drodze nie lekko.